Szczęść Boże, cześć. Dziękujemy Duszpasterstwu Akademickiemu Święta Anna w Krakowie za nominowanie nas do niezwykłej, pięknej akcji Czytaj Pismo Święte. I odpowiadając na zaproszenie, chcemy się podzielić naszym ulubionym psalmem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Psalm 121.
Wznoszę swe oczy ku górom. Skądże nadejdzie mi pomoc?
Pomoc mi przyjdzie od Pana, co stworzył niebo i ziemię.
On nie pozwoli potknąć się twej nodze, ani się nie zdrzemnie ten, który cię strzeże.
Oto nie zdrzemnie się ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem.
Pan cię strzeże, Pan twoim cieniem przy twym boku prawym.
Za dnia nie porazi cię słońce, ni księżyc wśród nocy.
Pan cię uchroni od zła wszelkiego, czuwa nad twoim życiem.
Pan będzie strzegł twego wyjścia i przyjścia, teraz i po wszystkie czasy.
Do podjęcia wyzwania i zaprezentowania swojego ulubionego psalmu nominujemy Duszpasterstwo Akademickie Ruczaj.